Jeden wspólny problem mamy, klimakterium, wszystkie właśnie przeżywamy. Klimakterium, bo to co, przecież nic nie trwa wiecznie. Zamiast wyć, palce gryźć, lepiej pośmiać się serdecznie. Klimakterium, klimakterium i już!
Malinka, wiesz, widziałam niedawno twojego męża. Szedł z jakąś nieprzyzwoicie młodą laską.
No co ty tak się dziwisz? On już jest w tym wieku, że musi się podpierać laską. Ech. Niestety zdradza mnie, ale jest piekielnie o mnie zazdrosny. Ostatnio powiedział, że gdybym ja go zdradziła, to by mnie zabił.
Ej, biedacka. To ty już nie żyjesz od 10 lat.
Daj spokój. Żebyście wiedziały, jaki ten zazdrośnik jest skąpy. Do przesady. Wiecie, co powiedział? Że gdybym nauczyła się gotować, to nie potrzebowalibyśmy kucharki. A gdybym jeszcze sprzątała, to nie potrzebowalibyśmy sprzątaczki.
No bo szczelny.
No to trzeba było mu powiedzieć, że gdyby umiał cię zaspokoić,
Mój Boże.
to nie potrzebowalibyście ogrodnika.
Mężczyzna jest jak chleb. Lepiej się nim podzielić, niż nie mieć go wcale.
Ciekawe, że przekłuwamy sobie uszy, nosy, pępki, rodzimy dzieci, wstrzykujemy silikon w różne części ciała, depilujemy nogi gorącym woskiem, przeżywamy prawdziwe tortury, a kiedy facet chce nas
Amelka.
bzyknąć, boli nas głowa.
Seks dopiero teraz sprawia mi frajdę. Kiedy miałam 20, myślałam tylko, czy pięknie wyglądam, leżąc z kolanami przy uszach.
Seks z biegiem lat staje się coraz przyjemniejszy. Jest jeden problem, jak znaleźć mężczyznę, który zechce ten seks z tobą uprawiać.
Tak, tak. Seks to piękna sprawa. O ile mnie pamięć nie myli.